Cheese.
Koreańskie serce.
Tak?
Patrzcie sobie w oczy.
To był mój pierwszy wybór, ogólnie pierwsza rzecz, którą przymierzyłam. I w sumie no tak czuję, że jest taka moja. Te kwiatki właśnie przy dachu.
You never really know when it's coming, but you better believe you'll know when it's there.
I też taka ciekawostka, nasze pierwsze spotkanie było czternastego lutego, walentynki i szukaliśmy wolnego stolika, nie było nigdzie oczywiście.
Restauracja Sowa. W sumie walentynki, bo wszystkie <laughs> restauracje były zajęte stoliki.
I tak długo tam siedzieliśmy, że już panie, które sprzątały, już tak na nas patrzyły, że no wyjście, no.
Kto pierwszy powiedział kocham cię?
Wiesz ty co przy ludziach.
Kto po ślubie będzie zmywał naczynia?
Patrz, jaką ma kątki.
Dawaj.
Kto po ślubie będzie trzymał kasę?
Please.
Ja, Jakub, biorę Ciebie, Magdalena, za żonę
Ja, Magdalena, biorę Ciebie, Jakubie, za męża
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.